Flet poprzeczny to instrument, który należy do rodziny instrumentów dętych drewnianych, chociaż ten mój jest wykonany cały ze srebra. Dlaczego więc flet jest instrumentem dętym drewnianym? Otóż dawno temu, jeszcze w epoce baroku, flety były zrobione całe z drewna. Później, w XIX wieku, Theobald Boehm przeprowadził reformę tego instrumentu. Dodał cały system klap oraz zaczęto flety wykonywać z innych materiałów, takich jak srebro, złoto czy nawet szkło. Dzisiejszy współczesny instrument właśnie wygląda w ten sposób.
Skrzypce są instrumentem strunowym smyczkowym, ponieważ mają struny i smyczek. Smyczek potrzebny jest do tego, aby pocierać nim struny. Włosie smyczka zrobione jest z końskiego ogona. Jeśli zdecydujecie się na naukę w naszej szkole, to zapraszam też malutkie dzieci, bo dla nich mamy też mniejsze instrumenty.
Na akordeonie można grać bardzo, bardzo wiele różnych utworów. Akordony mają też swoje rozmiary i niezależnie od swojego wzrostu czy też wieku możesz grać na akordonie. I obiecuję Ci, że podczas pierwszego roku nauki będziesz wiedział, co oznaczają te guziki.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Ja uczę na kontrabasie tutaj od 20 lat. Kontrabas to wspaniały instrument strunowy, na którym możemy zagrać wszystkie dźwięki, jakie tylko chcesz. Zapewniam Cię, że jeśli będziesz miał odrobinę determinacji, będziesz mógł odkryć wspaniały świat muzyki, wspaniały świat dźwięków. Nauczysz się wielu rzeczy, wielu umiejętności, a przede wszystkim grać.
Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do nauki gry na gitarze klasycznej. Posłuchajcie jego pięknego brzmienia.
Wiolonczela jest instrumentem z grupy instrumentów smyczkowych. Gramy na niej w pozycji siedzącej. Do wydobycia dźwięku na wiolonczeli używamy smyczka. Można również grać, szarpiąc strunę. Zapraszamy na lekcję wiolonczeli do Państwowej Szkoły Muzycznej w Starogardzie Gdańskim.
Pragnę przedstawić Wam ten instrument, na którym gram, na którym mam przyjemność również uczyć gry w naszej pięknej szkole. Jest to fortepian. Nazwa tego instrumentu nie jest przypadkowa, ponieważ składa się z dwóch słów doskonale znanych każdemu muzykowi. Forte to znaczy głośno oraz piano, czyli cicho. Jak zwykł mawiać Artur Rubinstein, wybitny polski pianista, myślicie, że fortepian to jeden instrument. Nie, fortepian to 100 instrumentów.
Instrument, który prezentuję, to trąbka. Trąbka posiada ustnik, tłoki oraz większe i mniejsze rurki i czarę głosową. Trąbka służy do gry solowej i orkiestrowej. Bardzo serdecznie zapraszam do klasy trąbki, którą mam przyjemność prowadzić. Wojciech Bednarek.
Klarnet jest jednym z instrumentów, na którym można uczyć się w naszej szkole. Należy on do grupy instrumentów dętych drewnianych, ponieważ jest wykonany z drewna i to nie byle jakiego, ponieważ jest to grenadilla, która rośnie w Afryce. Dźwięk klarnetu jest wydobywany przy pomocy takiego drewnianego stroika, który jest przymocowany do ustnika.
Chciałbym zaprezentować instrument muzyczny, na którym można uczyć się w naszej szkole. Jest to oczywiście saksofon. Należy on do grupy instrumentów dętych drewnianych, ponieważ dźwięk wydobywamy za pomocą takiego drewnianego stroika, który jest tutaj przymocowany, a cały instrument wykonany jest z metalu. Serdecznie zapraszam chętnych kandydatów do klasy saksofonu i klarnetu.
Obój jest instrumentem należącym do rodziny dętych drewnianych podwójnostroikowych. Nazwa obój pochodzi z francuskiego słowa hautbois, co oznacza wysokie drzewo. A źródłem dźwięku w instrumencie jest stroik podwójny, ponieważ zbudowany jest on z dwóch kawałków trzciny. I na samym stroiku też można zagrać kilka dźwięków.
Mało osób wie, że instrumenty perkusyjne to nie tylko sam zestaw perkusyjny, a cała bogata gama innych instrumentów melodycznych, na których uczymy się grać techniką dwupałkową lub techniką czteropałkową. Zatem serdecznie zapraszam do rozpoczęcia nauki gry na instrumentach perkusyjnych w Starogardzie Gdańskim.